Witajcie moi drodzy. W czwartek trzynastego marca odblokowała nam się ostatnia runda w Ponurej Pustce. I tak jak w poprzednich, mamy do odblokowania jednego bota oraz nowe trofeum za przejście całego poziomu. Nowy poziom nazywa się Pancerny Hardkor. I jest to pierwszy wyścig, w którym możemy korzystać z mocy pancernej kuli. Poziom jest dość krótki, no a zamiana w tą pancerną kulkę chroni nas przed wszelkimi obrażeniami. Trzeba tylko pamiętać o tym, że podczas zamiany w kulkę również możemy delikatnie skakać, a gdy odbijamy się od tych platform, to ponownie stajemy się botem. Tutaj to pierwsze przejście jeszcze będzie dość wolne, dopiero poznawałem poziom, dopiero na końcu filmiku będzie już to konkretne, zdecydowanie szybsze. Docieramy na metę, no i ratujemy nowego bota. A jest to nie kto inny jak protagonista z serii Assassin's Creed, Ezio Auditore de Firenze. Uratowanie Ezio da nam również nowe trofeum, Rozturlany Ratunek. Wracamy sobie teraz na miejsce katastrofy, a liczba wszystkich botów zwiększyła nam się do trzystu dwudziestu siedmiu. Możemy oczywiście udać się do laba, aby odblokować artefakt dla nowego bota, no jest to oczywiście stóg siana. Myślę, że mało co kojarzy się bardziej z serią Assassin's Creed niż właśnie skok wiary do siana. I tak właśnie prezentuje się jego animacja. No i na zakończenie wrócimy jeszcze do nowego poziomu, ale tym razem przejdę go zdecydowanie szybciej.
No i to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego. Cześć!